Dlaczego Ukraina się obroniła i broni?
<laughs> To jest pytanie, bo tu warto dodać, że też sporo Ukraińców jeszcze na samym początku, znaczy tuż przed wojną właśnie, na, na pytanie, gdyby wybuchła, czy będą w stanie się obronić, też nie wierzyło.
Tak, tak. Mhm.
Tam trochę ponad połowa była przekonana, że daliby radę, więc, więc rzeczywiście wszyscy byli zaskoczeni. No i, i dzisiaj po, po, po roku wojny, dzięki samym Ukraińcom, badaniom, które oni robią nad samymi sobą, wiemy więcej. No i tam było takich czynników i strukturalnych, i przypadkowych, politycznych powiedzmy, czyli ten taki polityczny, kluczowy, no to była decyzja Zełenskiego, że zostaje, podjęta w najbardziej dramatycznym momencie, kiedy dostał sygnały od wywiadu, że jest na niego polowanie, prawda, że w razie czego nie przeżyje.
Mhm. Mhm.
On i jego rodzina zresztą, no i, i cała elita władzy była, była na, na liście proskrypcyjnej, więc on to wiedział, no i jednak pamiętamy te dramatyczne momenty, kiedy się żegnał tam, czy, czy rozmawiając z, z przywódcami państw Unii Europejskiej, mówił być może ostatni raz, prawda, i, i to nie był żart, to nie był tylko efekt, prawda, rzeczywiście tak mogło być, ale to było kluczowe, tak jak, jak mówią ukraińscy socjologowie, że to był ten moment przełomu takiego też y, dającego wyraźny impuls Ukraińcom, którzy te pierwsze dni z kolei też, i to jest drugi aspekt, zdolność Ukraińców do samoorganizacji, pewien taki, powiedzmy, mechanizm, który wypracowali, jest to on historycznie uwarunkowany,
Mhm. Mówił, że to być może ostatni raz się... Mhm. Czyli jest to jakaś cecha narodu też, tak?
jest na pewno kulturowo transmitowane, taka częściowo mityczna, w dużej mierze też jednak faktyczna zdolność do, do, do mobilizacji oddolnych, prawda? Ona się wywodzi z takiej no, tak zwanej demokracji kozackiej, jeżeli chodzi o jakieś odleglejsze historyczne ruchy, wcześniejsze już dwudziestowieczne przypadki, no to jest chociażby ruch anarchistyczny, no słynna historia Nestora Machno i tego, co, co robił, ale to są jakieś takie fra- fragmenty, które przypominają, że mamy jakieś skrypty, które, które umożliwiają.
No ale to był też taki proces historyczny, bo pan w swoich tekstach na ten temat pisze o tym, że też ma, e, Majdany uruchomiły...
No, no właśnie i Majdany, prawda? To już jest ta najwspółcześniejsza historia, czyli trzy Majdany, które definiowały niepodległość ukraińską po, po, po rozpadzie Związku Radzieckiego.
Mhm.
Ten pierwszy, prawda, jeszcze, jeszcze tuż przed, przed rozpadem, no potem dwa tysiące czwarty rok, pomarańczowa rewolucja i, i najważniejszy trzynaście czternaście. No i to był taki typowy pokaz samoorganizacji. Znaczy myśmy oczywiście zwracali uwagę głównie w trzynastym, czternastym roku na to, co działo się w Kijowie, ale przecież to był Majdan ogólnonarodowy. To się działo
No tak, nam się wydawało, że to jest tylko Kijów.
tylko Kijów, a przecież no, były miasta, gdzie po prostu rzeczywiście przejmowano władzę, prawda, gdzie milicja ówczesna, teraz jest policja, ale wtedy ówczesna milicja oddawała, jakby wypowiadała posłuszeństwo rządowi, przechodziła na stronę lokalnych władz, prawda, czy, czy, czy lokalnych Majdanów.
Mhm.
I, i też logistyka tych, tej, tej, tej rewolucji. No to był, jak się popatrzy, no rzeczywiście to był taki no, proces doskonałej samoorganizacji, polegającej na jednak na tym, że W samym tym Kijowie, no prawie cztery miesiące ci ludzie tam no, zbudowali miasto, w którym wywożono śmieci, były podpisane umowy z właścicielami sklepów na ewentualne odszkodowania, gdyby były potłuczone witryny.
Mhm. Rzecz niewyobrażalna w trakcie rewolucji właśnie.
W trakcie rewolucji nie, to był bardzo uporządkowany proces, włącznie z zarządzaniem samym Majdanem, prawda, który był, gdzie tam nie było jednego lidera, to było też charakterystyczne właśnie, może to jest ten, ten element. Ten wyraźnie to była taka rzesza samo się zarządzająca, która nie chciała, no pamiętam taki moment z grudnia trzynastego roku, kiedy przyjechała jakaś delegacja Unii Europejskiej, chciała, no dajcie nam przywódcę. No i tam kilkanaście osób przyszło, prawda, no to jest taki zbiorowy przywódca, który, który, który był, więc, więc tych, tych kompetencji
Mhm. W naszej części Europy to w ogóle ewenement tego rodzaju przywództwo.
jest mniej, ale mimo wszystko, mimo, myślę, że Solidarność osiemdziesiątego roku to był ten proces, ale był, był oczywiście Lech Wałęsa, ale to też trochę inne czasy były, prawda?
Ale Lech Wałęsa.
To jednak, jednak tutaj już rzeczywiście Ukraińcy podczas tego Majdanu, tego właśnie drugiego, bo pomarańczowa rewolucja była trochę inna, tam był przywódca, tam był Wiktor Juszczenko, prawda? Charyzmatyczny polityk, który porwał. Tu już tak nie było, politycy próbowali się do, dopasować, pamiętam Julia Tymoszenko tam próbowała się wkręcić jakoś to, ale, ale, ale ewidentnie nie, nie pasowała tam do, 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 do tego układu.
Mhm.
I, i, i to jest coś, co, co no, pokazało swoją siłę w czasie rewolucji. Było pytanie, czy na tej energii można budować potem nową, no, nową Ukrainę.
Reset Obywatelski.